Witajcie w buddyjskich refleksjach. Dzisiaj skupimy się na 5 wskazaniach Buddy. To proste, lecz głębokie zasady, które pomagają nam kierować życiem w zgodzie z duchowymi wartościami. Przeanalizujemy, jak każde z wskazań wpływa na nasze codzienne wybory i jak możemy integrować je w nasze życie. Pierwsze wskazanie brzmi: zobowiązuję się powstrzymywać od odbierania życia. Budda właśnie tak o tym mówił.
Jest taki przypadek, że uczeń szlachetnych, porzucając odbieranie życia, powstrzymuje się od odbierania życia. W ten sposób daje wolność od niebezpieczeństwa, wolność od wrogości, wolność od ucisku nieograniczonej liczbie istot. Dając wolność od niebezpieczeństwa, wolność od wrogości, wolność od ucisku nieograniczonej liczbie istot, zyskuje udział w nieograniczonej wolności od niebezpieczeństwa, wolności od wrogości i wolności od ucisku. Jest to pierwszy dar, pierwszy wielki dar, oryginalny, długoletni, tradycyjny, starożytny, nieskażony, nieskażony od początku, który nie jest otwarty na podejrzenia, nigdy nie będzie otwarty na podejrzenia i nie jest zarzucony przez kompetentnych kontemplatorów i braminów.
To fundamentalne wskazanie buddyzmu. Obejmuje ono zobowiązanie do szacunku i ochrony wszelkich form życia. Budda nauczał, że zdolność do zrozumienia i szacunku dla życia jest kluczowym elementem duchowej praktyki. To nie tylko zakaz zabijania fizycznego, ale również unikania wszelkich działań, które przynoszą cierpienie i szkodzą innym istotom. Nakaz ten zachęca do kultywowania miłości, empatii i harmonii ze światem, co stanowi fundamentalną zasadę dążenia do oświecenia w buddyzmie. Przestrzeganie tego nakazu prowadzi do budowania pokojowego i zharmonizowanego społeczeństwa. Przejdźmy teraz do kolejnego wskazania, które brzmi: zobowiązuje się przestrzegać nakazu, powstrzymywać się od brania tego, co nie jest dane. To drugie z 5 wskazań buddyjskich, które kieruje naszą uwagę na etyczny aspekt życia. Nakaz ten wskazuje na potrzebę powściągania się od nieetycznych działań związanych z posiadaniem zarówno w sferze materialnej, jak i duchowej. Obejmuje to nie tylko kradzieże fizyczne, lecz także wszelkie formy nieuczciwego pozyskiwania dóbr. Posłuchajmy, co na temat drugiego wskazania ma do powiedzenia Budda.
Co więcej, porzucając branie tego, co nie jest dane, uczeń szlachetnych powstrzymuje się od brania tego, co nie jest dane.
W ten sposób daje wolność od niebezpieczeństwa, wolność od wrogości, wolność od ucisku nieograniczonej liczbie istot. Dając wolność od niebezpieczeństwa, wolność od wrogości, wolność od ucisku nieograniczonej liczbie istot, zyskuje udział w nieograniczonej wolności od niebezpieczeństwa, wolności od wrogości i wolności od ucisku.
Przestrzeganie tego nakazu pomaga budować szacunek i uczciwość w relacjach, tworząc jednocześnie drogę do wewnętrznej równowagi i spokoju. Warto zastanowić się, jakie znaczenie ma dla nas uczciwość w życiu codziennym i jak możemy praktykować te wartości w naszych decyzjach i relacjach z innymi. Przejdźmy do trzeciego wskazania. To, o czym teraz będzie mowa. To zobowiązanie się do przestrzegania nakazu, powstrzymywania się od złego zmysłowego prowadzenia się. Zmysły są jak bramy do naszego umysłu. To, co widzimy, słyszymy, dotykamy, wpływa na naszą percepcję świata. Zanim zareagujemy, zastanówmy się, czy to, co wpada przez te bramy, przynosi nam spokój, czy też chaos. Trzecie wskazanie buddyjskie skupia się na powściąganiu się od działań, które przynoszą krzywdę, zarówno nam, jak i innym. Posłuchajmy, co o tym mówił przebudzony.
Co więcej, porzucając niedozwolone przyjemności zmysłowe, uczeń szlachetnych powstrzymuje się od niedozwolonych przyjemności zmysłowych. W ten sposób daje wolność od niebezpieczeństwa, wolność od wrogości, wolność od ucisku nieograniczonej liczbie istot. Dając wolność od niebezpieczeństwa, wolność od wrogości, wolność od ucisku nieograniczonej liczbie istot, zyskuje udział w nieograniczonej wolności od niebezpieczeństwa, wolności od wrogości i wolności od ucisku.
To nie tylko zobowiązanie do kontrolowania fizycznych popędów, ale także do zrozumienia, jak nasze wybory wpływają na nasze życie i relacje. Człowiek naturalnie pragnie przyjemności, a w szczególności przyjemności zmysłowych. Wskazanie to jednak skłania nas do zastanowienia się, czy nasze działania przynoszą autentyczną radość, czy też krzywdę. To nie oznacza rezygnacji z przyjemności, ale świadomego i etycznego podejścia do nich. Warto zastanowić się, czy większe szczęście jest warte poświęcenia mniejszego, czyli czy nasze działania przynoszą trwałe i głębokie doznania szczęścia. Czwarte z buddyjskich wskazań o moralności brzmi: zobowiązuje się przestrzegać nakazu, powstrzymywać się od fałszywej mowy. Najpierw powiedzmy, czym charakteryzuje się mowa właściwa. Mowa właściwa, sama waka, w buddyzmie odnosi się do etycznego aspektu komunikacji i stanowi jedno z kluczowych pięciu wskazań moralnych, czyli pannia sila. Tak o właściwej mowie mówił oświecony.
A czym jest właściwa mowa?
Powstrzymywanie się od kłamstwa, od mowy powodującej podziały, od obraźliwej mowy i od czczej paplaniny. To się nazywa właściwa mowa.
Do aspektów mowy właściwej zaliczamy to, że jest prawdziwa. Mówienie prawdy jest kluczowym aspektem właściwej mowy. Obejmuje to unikanie kłamstw i świadome wyrażanie rzeczywistości. Korzystna mowa powinna przynosić pożytek, wspierać i inspirować innych. Przyjemna słowa powinny być wygłaszane w sposób miły i uprzejmy. Budda właśnie tak o tym mówił.
Mnisi, stwierdzenie obdarzone 5 czynnikami jest dobrze wypowiedziane, a nie źle powiedziane. Jest bez winy i bez winy ze strony kompetentnych ludzi. Które 5? Mówi się to we właściwym czasie. Jest ona wypowiedziana w prawdzie. Mówi się o nim z czułością. Jest to wypowiadane z pożytkiem. Wypowiada się ją z myślą dobrej woli.
Do aspektów mowy niewłaściwej zaliczamy to, że jest kłamliwa. Fałszowanie faktów lub wprowadzanie innych w błąd jest formą mowy niewłaściwej. Szorstka. Wyrażanie negatywnych opinii bez uzasadnienia i że jest bezużyteczną gadaniną. Mowa pozbawiona wartości, pusta rozmowa, zobowiązanie się do przestrzegania zasady powstrzymywania się od fałszywej mowy oznacza dbanie o uczciwość i pozytywne oddziaływanie swoich słów na innych oraz unikanie szkodliwego wpływu mowy niewłaściwej. Piąte wskazanie w buddyzmie brzmi: zobowiązuje się przestrzegać nakazu, powstrzymywać się od zażywania substancji odurzających, które prowadzą do nieuwagi. To zasada buddyzmu zwana samija ajiva lub prawidłowego życia utrzymywanie, odnosi się do powstrzymywania się od zażywania substancji odurzających lub uzależniających, które prowadzą do utraty uwagi. Chodzi głównie o używki, takie jak alkohol, narkotyki czy inne substancje psychoaktywne, które mogą wpływać na świadomość i zdolność koncentracji. Dlaczego warto odstawić stosowanie takich substancji? Posłuchajmy, co o tym mówił Przebudzony.
Co więcej, porzucając używanie środków odurzających, uczeń szlachetnych powstrzymuje się od zażywania środków odurzających. W ten sposób daje wolność od niebezpieczeństwa, wolność od wrogości, wolność od ucisku nieograniczonej liczbie istot.
Dając wolność od niebezpieczeństwa, wolność od wrogości, wolność od ucisku nieograniczonej liczbie istot, zyskuje udział w nieograniczonej wolności od niebezpieczeństwa, wolności od wrogości i wolności od ucisku. Jest to piąty dar, piąty wielki dar, oryginalny, długotrwały, tradycyjny, starożytny, nieskażony, nieskażony od początku, który nie jest podatny na podejrzenia, nigdy nie będzie otwarty na podejrzenia i jest nienaganny przez kompetentnych kontemplatorów i braminów.
Użycie tych substancji może zakłócać zdolność do skupienia się i jasnego myślenia. Wpływają na świadomość i zdolność do dokładnego rozważania konsekwencji swoich działań. Czym może skutkować ich zażywanie? Utrata uwagi może prowadzić do nieprzemyślanych działań i decyzji. Osłabia zdolność do rozumienia prawdziwej natury rzeczywistości, co jest ważne w praktykach medytacyjnych. Uzależnienie od substancji może prowadzić do problemów zdrowotnych, społecznych, finansowych i psychicznych. Zasada ta podkreśla znaczenie utrzymania jasnej i skoncentrowanej świadomości, co jest kluczowe w praktyce buddyzmu. Powstrzymywanie się od substancji prowadzących do nieuwagi wspomaga rozwój wewnętrznej równowagi, koncentracji i zrozumienia życia w jego pełni. Dziękuję za Waszą pozytywną energię i wsparcie. Jeśli materiały, które tworzę, Wam się podobają, zachęcam do lajkowania, udostępniania i subskrypcji mojego kanału. Mówił Wam Buddyjskie Refleksje. Namaste.